Korzystając z prezentu miejskich włodarzy, uczestnicy niedzielnej wigilii w ratuszu sami też mogli zostać darczyńcami. Na ich otwarte serca i portfele czekał sześcioletni Krystian Borowy z Chotomowa. Po urodzeniu stwierdzono u niego upośledzenie w stopniu umiarkowanym, a w wieku 3 lat lekarze zdiagnozowali autyzm.
Krystianek choruje na rdzeniowy zanik mięśni typu drugiego, no i wymaga intensywnej rehabilitacji.
Aby była ona bardziej skuteczna, chłopcu potrzebny jest wysokiej klasy pionizator.
Troszeczkę też można w nim ćwiczyć, jest troszeczkę taki lepszy niż taki standardowy, bo standardowy to jest 3000, tak, kosztuje, a ten to kosztuje 8000 prawie. No i po prostu dzięki temu pionizatorowi Krystianek będzie mógł ćwiczyć i zapobiegać skoliozie, osteoporozie i tym wszystkim, wiadomo, przykurczom.
Na ratunek Krystianowi szybko pospieszyli ludzie dobrej woli. Pomógł m.in. legionowski OPS oraz pracownicy terapeutycznego punktu przedszkolnego, do którego chłopiec uczęszcza, ale nie tylko.
To jest trzeci w zasadzie już termin, jeśli chodzi o Krystiana. Mieliśmy 28 listopada, 6 grudnia i dzisiaj 20 grudnia kończymy tak jakby cały cykl tych trzech zbiórek dla Krystiana.
Od początku wspiera je medialnie radiowy magazyn Co się dzieje w moim mieście.
Ja opisuję te akcje, imprezy, pomagam, bo uwielbiam pracę z Moniką, wspierać chore osoby, wierzę, że dobro powraca i pomagam Monice organizować akcje i moje radio też.
To jest bardzo wspaniała rodzina. To są ludzie może nie bardzo zamożni, ale tacy bardzo ciepli, otwarci i sami uzbierali dosyć imponującą kwotę.
Na zgromadzenie całej sumy nie mieli jednak szans, tym bardziej, że młodsze dziecko państwa Borowych też cierpi na autyzm, a choroba Krystiana wciąż postępuje. Ze względu na ciężkie zapalenie płuc chłopiec znalazł się ostatnio pod opieką domowego hospicjum.
Na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze leku, chociaż jest w trakcie tam badań, ale na dzień dzisiejszy nie ma takiego leku, żeby pomóc w tej chorobie, więc jedynie ta rehabilitacja, tak? Żeby tego wszystkiego nie pogłębiało się.
Jak przyznają ludzie wspierający Krystiana, legionowianie chętnie sięgali dla chłopca do kieszeni. Deklarują zarazem, że gdyby w przyszłości potrzebował on więcej sprzętu rehabilitacyjnego, chętnie znów się skrzykną i pomogą.
Krystian jest dzisiaj z nami i można go zobaczyć, można zobaczyć, jakim jest ciepłym, wspaniałym dzieckiem, który śpiewa, który rozgląda się, słucha. I to nie jest tak, że choroba przesłania cały świat, tylko on go widzi. Widzi go trochę inaczej, ale to nasze zadanie, żeby mu w tym pomóc, żeby wyglądał jeszcze piękniej.
Póki co z owego zadania mieszkańcy Legionowa wywiązali się jak należy.